Kilka dni temu na drodze pomiędzy Karpaczem a Jelenią Górą na wysokości stacji paliw w Mysłakowicach prowadzona była nietypowa kontrola prędkości. Kierowcy, którzy jechali zbyt szybko, byli zatrzymywani i stawiani przed wyborem przyjęcia mandatu i punktów karnych lub udział w szkoleniu z zakresu pierwszej pomocy. W trakcie tej akcji kierowcy mieli zwrócić uwagę organizatorom i policji na pewien istotny problem związany z tą trasą.
Od skrzyżowania, które poprzedza stację benzynową, na której byliśmy, do, na krótkim odcinku, bodajże trzystu do czterystu metrów, cztero- albo pięciokrotnie zmienia się dyspozycja dostosowania prędkości. Są znaki, które mówią, raz można jechać tyle, raz można jechać tyle. Kierowcy zaczęli zwracać uwagę, nawet ci właśnie, którzy przekraczali, że po prostu zgłupieli. Jest jeden znak, sto metrów następny znak, sto metrów następny znak.
Jak się okazuje, już wcześniej kierowcy sygnalizowali o problemach na tym odcinku drogi powiatowej.
Ten temat od razu przewałkowaliśmy z następcą naczelnika ruchu drogowego, z panem Rafałem Sarotą, i mówi, że do nich też już te sygnały dotarły, że no jest to problematyczny odcinek, a bodźcowanie kierowcy taką ilością znaków na tak krótkim odcinku, które diametralnie zmieniają warunki, na, na jakich może się poruszać na drodze, robi wodę z mózgu kierowcom.
Jest problem, jest i rozwiązanie.
Propozycja byłaby taka, <clears throat> żeby przed stację wyciągnąć znak strefy miejskiej ograniczający do pięćdziesiątki i do samego końca, żeby po prostu tam była pięćdziesiątka, a nie skokowo, raz tyle, raz tyle, raz tyle. To do niczego dobrego nie prowadzi.
Władze powiatu wydają się być otwarte na rozwiązanie problemu na tym odcinku.
Oczywiście zlecę Wydziałowi Dróg, aby przyjrzał się, przyjrzał się temu, no żeby nie było takiej sytuacji, że z siedemdziesięciu kierowców muszą zwalniać do czterdziestu, żeby za kilkanaście metrów znowu pozwolono jechać z wyższą prędkością. Więc no, to jest nowa informacja. Nie wiedziałem wcześniej o tym, te sygnały do mnie nie docierały, ale w związku z tym pana pytaniem oczywiście przyjrzymy się temu.
Jak widać, jest to newralgiczny odcinek drogi, dlatego warto ułatwić pokonanie go kierowcom.